Czy Apple znowu sobie zrobi nas żarty? Chodzi o to, że mają oni pokazać nowe iPhony 17, 17 Pro, a wraz z nimi nowe etui Tech Woven, które już na starcie przypomina stare etui, które okazało się totalną klapą, było naprawdę tragiczne. Chodzi o Fine Woven, które Apple wycofało ze sprzedaży raptem po kilku, nawet nie miesiącach, a tygodniach, ze względu na to, że u mnie już te etui źle wyglądało po kilku dniach, nie mówiąc o tym, co działo się po kilkunastu czy po kilkudziesięciu. Musiałem je zmienić, bo nie dało się naprawdę fajnie funkcjonować z tym telefonem. No ale jak widać, Tim Cook i spółka nie mogą przeboleć tego, że został im materiał na magazynach, muszą go jakoś spożytkować i prawdopodobnie flagowym etui oprócz tych silikonowych będzie właśnie te etui takie ekologiczne, zastępujące wersje skórzane. No ale samo to etui, które już się ma pojawić, wygląda naprawdę teraz na starcie moim zdaniem źle i to będzie kolejny kapiszon, który trafi do sprzedaży, bo niestety w wysokiej cenie 200-250 zł można kupić o wiele lepsze nie tylko jedno, a nawet dwa czy trzy etui, które wystarczą Wam na dłużej i będą wyglądały lepiej. Także na to podczas samej premiery na pewno nie czekam, ale iPhone 17, 17 Pro zapowiada się bardzo fajnie. Dajcie znać, czy też na nie czekacie. Komentarze są do Waszej dyspozycji. No i obserwujcie kanał, aby nie przegapić żadnych nowych filmów, jak tylko będę miał te telefony w swoich rękach podczas premiery.